Okej, skończyłem! Hurra! Czas na inny kolor, niebieski! Ekstremalne czasy? Ech, wymagają ekstremalnych środków! O, tu jest!
Sami, co tu się dzieje? Ale bałagan.
Sue, nie pytaj! Proszę, nie rozpraszaj mnie! Muszę się przygotować na wystawę.
Na wystawę? Mogę rzucić okiem na twoje prace?
To nie najlepszy moment! Aha, i gotowe! Teraz możesz podziwiać moją sztukę!
Hmm, te rysunki są urocze, Sami. A może stworzymy coś wyjątkowego?
Co masz na myśli? Co może być bardziej wyjątkowe?
Mam pomysł. A jeśli zrobimy matrioszki w stylu W głowie się nie mieści dwa?
Wow, Sue, super pomysł!
Do dzieła. Okej, to będą nasze laleczki. Dziewięć. Poczekaj, och, brakuje największej.
Och, ale ciężki! Dalej, stary, nikt się nie ugryzie! Sue, znalazłem! Był trochę nieśmiały, ale użyłem perswazji.
O, jesteś! Nie masz się co wstydzić. Ha, mam pomysł, będziesz wstydem. Ale najpierw musimy pokryć wszystkie lalki podkładem.
Wow, super! Malarz sam jest gotowy do działania! O, zacznę od tego. Podoba mi się! Hej, Sue, zabieraj się do pracy!
Już to robię, Sami. Musimy pokryć lalki podkładem, żeby nasza farba miała się do czego przyczepić. O, Roger dzwoni. Halo? Cześć, tak, jestem trochę zajęta. Tworzymy z Samim rękodzieło. Co? Nie wierzę.
Sue, hej, dość tego! No już!
O, przepraszam.
Jak mogłaś mi to zrobić?
Bardzo mi przykro, rozproszyłam się. Roger coś mówił, a ja po prostu...
Cisza! Lepiej, żebyś malowała lalki, a nie mnie!
Okej, okej, spokojnie. Podczas gdy Sam zmywa farbę, ja szybko narysuję twarze.
Cóż, nie wybaczam tak łatwo. Sue tam sobie pracuje, a ja w tym czasie przygotuję zemstę.
<laughs> Tu załatwię co trzeba. Ale gdzie są wszyscy? Halo, ktokolwiek?
Hej! Po co się tu kręcisz?
O, cześć! Muszę tylko dać komuś nauczkę. <laughs> Nic wielkiego.
E, to moja specjalność. <laughs> Powiedz, czego potrzebujesz?
Proszę, mam listę, spójrz.
Niech spojrzę. <laughs> Masz bogatą wyobraźnię, przyjacielu. Chwila.
Oby nie trwało to zbyt długo. Nie chcę, żeby Sue mnie szukała.
O, te lalki będą jeszcze słodsze niż myślałam.
Proszę bardzo, mam tu wszystko. Nie zawiedź mnie.
Tak, właśnie tego potrzebuję. Dzięki!
Hej, zapomniałeś zapłacić, mały szlamie. Hej, bracie, pomożesz mi w czymś? Co? Czy to coś poważnego? Zaraz będę. Nie martw się. W końcu czekałem zbyt długo na ten moment.
Prawie skończone. Jaki słodziak.
Suzan, czas na zemstę! Aaaa!
O, dzięki, Sami.
Hej, oddaj to!
Naprawdę potrzebowałam pędzla. Pójdę po farby i możemy zacząć malować. Przejdźmy do naszej ulubionej części.
Hej, czemu malujesz beze mnie?
Hmm, a może zrobisz tę buźkę?
Pewnie. Obróć się i spróbuj się zrelaksować. <laughs> Gotowe, Sue, patrz!
Wow, nasz wstyd jest taki uroczy. Świetna robota, Sam.
Naprawdę ci się podoba? Ale tak naprawdę, naprawdę?
Oczywiście, jesteś taki utalentowany. Okej, przejdźmy do następnej emocji. To będzie radość. Oto ona.
Hurra, radość! Moja ulubiona emocja! Mmm, pycha! Czuję radość! Tak, w końcu opanowałem tę sztuczkę! Dzięki za wieczór filmowy, było wspaniale! <laughs> Och, radość! Ups, no tak, rękodzieło!
Och, spójrz, jak uroczo wyszła odraza.
Wow, Sue, są niesamowite! Wyglądają jak żywe! Czekaj, co?
Słuchaj, Ken, potrzebujemy twojej pomocy. Szukamy szlama w kapeluszu. Czy widziałeś kogoś takiego w okolicy?
Mm, Sue, zapomniałem czegoś!
Daj znać, jeśli go zobaczysz, dobrze? Okej, okej, pewnie. Zajmiemy się nim.
To było dziwne. Ciekawe, co sam znowu zmalował. Cześć, panienko, przepraszam, że przeszkadzam. Szukamy różowego szlamu z długimi włosami w kapeluszu. Widziałaś kogoś takiego?
Różowy szlam w kapeluszu z włosami? Nie znam.
Jestem skończony, zgubiony! Znaleźli mnie, co robić? Moment, co się tam dzieje?
Myślałem, że mógłbyś... E? Dziwne. W każdym razie mówiłem, że... E, Co? Czy mi się wydaje, czy ta lalka się rusza? Daj nam znać, jeśli go zobaczysz, dobrze?
Och, oczywiście tak zrobię. Hmm, zastanawiam się, gdzie jest Sam.
Ach, pomocy! Jak mam się stąd wydostać? Utknąłem, Sue!
Ha? Ktoś jest w środku? Coś słyszałam.
Ach, uratowałaś mnie.
Sam, co ty tutaj robisz?
Hmm, cóż, chciałem tylko trochę odpocząć.
To nie jest miejsce na relaks, przynajmniej nie dla ciebie. Lepiej pomaluj gniew. To przecież twoja wystawa.
Oczywiście, zrobię wszystko, co w mojej mocy. Tak, to zmierza w dobrym kierunku. Trochę tu, trochę tam. Wiedziałaś, że studiowałem sztukę we Włoszech?
Naprawdę? Wow!
O, wygląda jak ja.
Co? Wow, panie Gniewie, prezentujesz się imponująco! Aaa! Sue, spójrz, co myślisz?
Wow! Sami twój pan gniew wygląda właściwie jest całkiem uroczy.
Zobacz, czego się od niego nauczyłem! Au! A, co się tutaj dzieje?
Sami uważaj, wciąż maluje.
A, nie podoba mi się to! Nic mi się nie podoba! Dlaczego to tu jest? A. A.
Przestań, Sami, musimy dokończyć nasze matrioszki.
Masz rację. Ech. O, wybacz, Sue, z jakiegoś powodu się zdenerwowałem.
Jakie emocje są następne?
Hmm, niech spojrzę. Myślę, że... A, wiem! Pracujesz nad małą zazdrością, prawda? <laughs> Swoją drogą masz olśniewające paznokcie. Chcę takie same!
O, <laughs> dzięki Sami, ale musimy pracować. Sami, czy tobie w ogóle zależy na tej wystawie?
<laughs> Śmieszny filmik. Oczywiście, Sue. Pracuję naprawdę ciężko, szukając inspiracji.
Tak, widzę twoją ciężką pracę. Dalej, wstawaj!
Ech, o rany, dobra, już idę.
I tak ma być. Ostatnia lalka gotowa. To nuda.
I dodaj ostre papryczki chili.
Zaraz wracam.
E, dzień dobry, proszę pana. Mam dla pana niesamowitą, jedyną w swoim rodzaju ofertę. Wysłucha mnie pan?
Cóż, to zależy od oferty. O co chodzi?
I co myślisz?
Super pomysł. Zróbmy to.
Hurra! Sue będzie szczęśliwa! Znalazłem doskonałe miejsce na wystawę, Sue!
A ja skończyłam ostatnią lalkę.
O, jaka malutka! Spójrzmy na wszystkie! Podejdźcie, nie krępujcie się! Warto zobaczyć wszystkie detale!
Wow, niesamowite! Spójrz na te linie, a kolory są takie żywe. Och, te maluszki są urocze.
Proszę, bądź ostrożna, nie dotykaj ich! A teraz, przyjaciele, możecie wybrać dowolną matrioszkę i zabrać ją do domu za darmo!
Co? Naprawdę?
Dwa razy nie będę powtarzał!
On musi gdzieś tu być. Mówię ci.
Poczekaj, dlaczego już wychodzisz?
O, długa historia, co?
To on! Mamy go! Jesteś tym samym szlamem, prawda? Twoja wystawa jest niesamowita. Serio.
Co? Moja wystawa? Nie jesteście tutaj z powodu farb?
No, nie podobało nam się, że wyszedłeś bez płacenia.
Przepraszam!
Ale teraz wiem, że były ci potrzebne. Hej, wracaj!
Słyszałaś o wystawie lalek sama? Idę na pewno.
E, wystawa? To wszystko zmienia.
O, cieszę się, że to słyszę!
Ta lalka jest niesamowita. Czy możemy ją dostać?
Oczywiście!
Tak!
Uch, było tak blisko!
Mm, co tam się dzieje?
To moi nowi przyjaciele!
Naprawdę? Świetnie! Kochani, podobała wam się nasza wystawa? Jeśli tak, polubcie ten film.
I subskrybujcie nasz kanał! Do zobaczenia!
Ach, no dalej, pisz! O, co się dzieje? Ktoś płacze?
Nie, nie mogę tego zrobić!
Sami? Co się dzieje?
Tak bardzo lubię te animacje, W głowie się nie mieści! Widziałem to dziesięć razy i w końcu mi się znudziła!
Och, bardzo mi przykro.
I nie mogę spotkać się z postaciami osobiście! Mm.
Dlaczego by ich nie stworzyć? Zrobimy je w kształcie długopisów, więc będzie to nie tylko pamiątka, ale też użyteczna rzecz.
Sue, jesteś genialna! Musimy upewnić się, że używamy najlepszych dostępnych materiałów. Kula armatnia! To się nie nada! I to też! O, wow!
I co? Znalazłeś coś?
To są materiały z najwyższej półki. Proszę bardzo.
Znalazłeś je akurat w koszu na śmieci, co? W porządku.
Tak, więc jaka to będzie emocja?
Według mnie jedna z najbardziej uroczych. Smutek.
Naprawdę? Super! O, ależ ona jest urocza!
Jak możemy połączyć te elementy?
Dobre pytanie, Sue. Właściwie znam kogoś, kto może nam w tym pomóc. Masz jakieś pomysły, kolego? Ups, a co z tobą? Dobrze, dobrze, ale beksa. Aaa!
Yy, nie dotykaj mnie!
W filmie są o wiele milsi.
Słyszałem, że szukasz rozwiązania. Spróbuj gumy.
Dokładnie, guma! Czemu na to nie wpadłem? Oto wszystkie gumy, które udało mi się znaleźć. Teraz czas na żucie.
Miałam na myśli klej lub taśmę klejącą. Ech. Dlaczego nie przyniosłeś tego sami?
Cóż, guma smakuje lepiej. Mm, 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 mm.
To był twój powód? I tak tego nie użyjemy.
Co za marnotrawstwo gumy!
Okej, teraz musimy to wszystko starannie zakleić taśmą. Potrzebujemy czegoś takiego. To będą nogi. Ale musimy też mieć coś na głowę.
Sam złapał piłkę! Piłka na polu! Fani szaleją!
Sam, nie!
Czas na moje super uderzenie! Oto ono! Wow! A!
O nie, zniszczyłeś piłkę!
Przepraszam, Sue, wszystko zepsułem!
Nie martw się, mam zapasową.
Co? Mogłaś powiedzieć? Ugh.
Racja, przepraszam. Zobacz, jak dobrze to pasuje. Czy jesteś już gotowy mi pomóc z projektem?
Najlepsze lody w mieście!
Cześć, poproszę jednego.
Jedne pyszne lody już się robi!
Hej, Sami, co robisz?
Nic specjalnego, po prostu sprzedaję tutaj pyszne lody.
Wyglądają trochę dziwnie. Skąd je wziąłeś?
Cieszę się, że pytasz. Znalazłem je w śmietniku. Szczęściarz ze mnie, prawda?
Co? Chciałeś mi sprzedać klej ze śmietnika?
Nie, oczywiście, że nie. To tylko nieporozumienie.
Cóż, tak będzie lepiej. I tak potrzebowałam tego kleju do projektu.
Pozostawię klej do wyschnięcia, a w międzyczasie postaram się to nieco dopracować. Musimy stworzyć bazę dla głowy naszego bohatera. Sami, możesz mi podać trochę plasteliny? Tam była.
Oto najlepsza plastelina, jaką kiedykolwiek widziałaś! No dalej, proszę! <laughs>
Nie wiem, czy jest aż tak dobra. Zobaczmy. Mm, dlaczego jest taka sztywna?
Mam cię! To guma! <laughs> To jest przezabawne! Oto prawdziwa plastelina! Już ją rozwałkowałem.
Ach, ty mały żartownisiu. Weźmy się za głowę. Najpierw musimy owinąć podstawę niebieską plasteliną. Okej, teraz możemy zacząć rzeźbić twarz.
Wszyscy do walki! Haja! Hej, oddaj to! Chcę zostać mistrzem capoeiry!
Przepraszam, Sami, ale możesz poćwiczyć, jak już skończymy nasz projekt?
Ach, cóż, moje marzenia zostały zniszczone. Złamałaś małe serce glutka.
Nie, nie, nie oszukasz mnie. Pokaż mi te twoje smutne brwi.
Okej, przyłapałaś mnie, Su. <laughs>
Wiedziałam, że próbujesz znowu mnie nabrać. Znam cię zbyt dobrze. Okej, teraz dodajmy oczy. Proszę bardzo. Oto nadchodzi kolejne. Świetnie. Następnie musimy wybrać fryzurę. Voila! Zobacz, jak ładnie wyszło. Tyle szczegółów.
Wow, ja też chcę nową fryzurę! Ups, fryzura mojej babci nie pasuje. Nie, nie. Hmm, tak lepiej. Pójdę się tym pochwalić.
A ja zajmę się ubraniami naszej bohaterki. Do zrobienia spodni chcę użyć tej ciemnoniebieskiej plasteliny. O tak. Jest tu trochę chłodno. Zróbmy też sweter. Stworzyłam specjalny wzór na plastelinie, żeby sweter był wyjątkowo ciepły i przytulny. Podwiniemy brzegi, żeby smutkowi nie było zimno. Proszę bardzo.
Hej, Suzy, potrzebujesz pomocy? <laughs>
Dobry żart. I tak, przydadzą się. Dzięki. Tyle. Jesteśmy prawie na końcówce.
Hej, dlaczego wszystko jest rozmazane? A, tak lepiej.
To nie są twoje okulary, Sami. I co powiesz o naszym pierwszym projekcie?
O, nie mogę uwierzyć, że w końcu tu jest! Cześć, Smutku! Fuj, co to jest? Ohydne!
A to właśnie emocja, którą zrobimy jako następną. Piękna odraza. Aby ją zrobić, musimy przeciąć plastikową butelkę w ten sposób. Widzisz?
Ech, śmierdzi! Dlaczego to coś nie chce zejść?
O, właśnie tego potrzebuję.
Co się dzieje? Aaa!
Teraz owiniemy naszą butelkę tą taśmą, tak jak zrobiliśmy to ze smutkiem. Gotowe, mamy spódniczkę dla odrazy. A ten kawałek posłuży jako szyja. Sami, gdzie jesteś? Chodź tutaj i mi pomóż. Co? Sami? Co z tobą nie tak?
<laughs> To jest przezabawne! Powinnaś zobaczyć swoją twarz, Su!
Przestań, Sami, przeszkadzasz mi w pracy.
<laughs> Więc nie chcesz robić projektu razem?
O nie, poczekaj, Sami.
Su już mnie nie potrzebuje.
Jestem pewna, że źle zrozumiałeś. Su chciała, żebyś jej pomógł.
O, więc na to czekamy! Zróbmy to! E, mm, prawie gotowe! Su, zobacz, co ci przyniosłem!
Dziękuję, twoja pomoc to coś, czego naprawdę mi brakowało, Sami. Okej, mamy już głowę. Czas popracować nad twarzą. Użyję znów tego specjalnego narzędzia, aby zrobić oczy. Ważne, aby być tu ostrożnym. A oto i nos.
Uff, nikt mnie nie rozpozna.
Hej, kim jesteś? Co mogę dla ciebie zrobić?
Potrzebuję biletu na W głowie się nie mieści dwa. Nie udało mi się go zdobyć i wszystkie się wyprzedały.
Rozumiem, to będzie cię kosztować jednego wielkiego lizaka.
Proszę bardzo! Teraz proszę o mój bilet.
Stać! To nielegalna sprzedaż biletów.
O, miło było cię poznać.
Przyłapany! Co my tu mamy? Co? Włosy?
To był mój kamuflaż, to znaczy, to był żart, Su.
<laughs> Cóż, przynajmniej mamy włosy. <laughs> Ach, jestem trochę zmęczona tymi wszystkimi emocjami. <laughs> A co z sukienką?
<laughs> Co to jest, Suzy?
Czy możesz mi pomóc z sukienką sam?
Pewnie, błyskawicznie.
W międzyczasie zajmę się resztą.
Zrobię najfajniejszą sukienkę w historii. Dobrze, gdzie była ta magiczna tkanina?
Teraz zaklęcie! Abracadabra show! Gotowe! Możesz to zabrać, Su!
Co? Naprawdę? Wow, nie mogę w to uwierzyć!
Nawet zrobiłem jej szalik, zauważyłaś?
Tak, wygląda świetnie. Naprawdę masz oko do szczegółów.
Oczywiście!
Teraz musimy to wszystko połączyć. Oto głowa na ołówku. I gotowe!
W końcu wygląda niesamowicie! Idę po nasz smutek.
A ja zamierzam przetestować nasz projekt.
Spójrzcie na nich, kochani! Ta dwójka wygląda tak realistycznie, prawda? Świetna robota, Suzy!
O, dziękuję, Sami. Bardzo mi pomogłeś. Nie udałoby się bez ciebie. Dajcie kciuka w górę, jeśli się zgadzacie, przyjaciele. A jeśli podobały ci się nasze dzisiejsze projekty, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczonka!